Są takie samochody, które wyjątkowo jarają i nas, i was. Wy na przykład czasami piszecie w komentarzach, żebyśmy przetestowali jakieś auto. Takie konkretnie, które wam się podoba. I na przykład piszecie, weźcie w końcu, pokażcie jako pierwsi w Polsce Ferrari Purosangue. I dzisiaj to robimy. Przed Państwem Ferrari Purosangue. Na miarę naszych możliwości, na miarę możliwości karoserii, czyli Toyota C H R, najnowsza. To wyjątkowo ważny model dla Toyoty. Z prostego względu. Kiedy pierwsza generacja C H R-ki wchodziła na rynek europejski, to Toyota miała tylko cztery procent udziału w tym europejskim rynku. Dzisiaj ma siedem procent i między innymi jest to e, zasługa poprzedniej C H R-ki, bo sprzedano jej osiemset tysięcy egzemplarzy. Była to pierwsza Toyota, która zachwyciła ludzi wyglądem, bo była po prostu inna. Kompaktowy crossover do miasta, który inaczej wyglądał. W związku z tym to był zupełnie nowy klient dla Toyoty, nie ten, który sobie cenił niezawodność, rozwiązania związane z e, technologiami hybrydowymi, tylko ten, który kupował samochody oczami. I jeżeli ten samochód ktoś kupuje oczami, no to rzeczywiście może się zachwycić. Do Purosanga oczywiście nawiązałem ze względu na kształt tych reflektorów, które tutaj są bardzo nietypowe, ale nietypowych rzeczy, jeżeli chodzi o stylistykę w tym samochodzie, jest znacznie więcej. Spójrzcie tutaj na przetłoczenia te maski w tym miejscu. Zobaczcie tutaj na ten trójkącik, jak pięknie przechodzi z błotnika na drzwi, na te wszystkie ostre linie, na wykończenie dolnej części zderzaka, na bitonowy kol-, na bitonowe nadwozie, czyli czarny dach, czarny ten słupek tutaj i jednocześnie ten srebrny tu wcinający się już w drzwi. Na tą pochyloną z tyłu, już nawiązującą też do pierwszej generacji, pochyloną klapę bagażnika. Na światła, które są rozwinięciem tego, co widzieliśmy w poprzednim, e, C H R-ze, tylko mają już listwę świetlną. To raz, a dwa, bardzo nietypowo świecą, bo nawet świeci się tutaj znaczek Toyota C H R. Teraz się nie świeci, nie wiem kiedy się świeci. A, świeci się chyba wtedy, kiedy otwieramy samochód. Albo zamykamy, bo mamy też takie mini wizualizacje na tych światłach i na tej długiej listwie i nawet na kierunkowskazach. Zapali się? Proszę, jak rozbłyska Toyota C H R, żebyście z niczym jej nie pomylili. I nawet kształt dachu, który został tak wyprofilowany i tu ma takie dwa garby po bokach, żeby opływ powietrza był lepszy i żebyśmy dbali o aerodynamikę, bo aerodynamika jest istotna z punktu widzenia zużycia paliwa czy energii. Auto skonstruowano na tej samej platformie co poprzednika, czyli T N G A, ale nieco zmodyfikowane i na przykład obniżono środek ciężkości. Natomiast na długość nadal jest to cztery metry trzydzieści sześć centymetrów, czyli co do centymetra tyle, ile w poprzedniku. Na wysokość to sto pięćdziesiąt sześć centymetrów, tyle samo co w poprzedniku. Rozstaw osi to dwieście sześćdziesiąt cztery centymetry, dokładnie co do centymetra tyle samo co w poprzedniku. To, co się zmieniło, to szerokość, bo tutaj mamy sto osiemdziesiąt trzy centymetry, o trzy i pół centymetra więcej niż w pierwszej C H R C.
Pozwoliło to też na zwiększenie rozstawu kół tutaj z przodu i z tyłu, dzięki czemu samochód ma się lepiej prowadzić. Nasz egzemplarz w ogóle ma się dużo lepiej prowadzić, ponieważ to wersja G R Sport. I w tej wersji G R Sport zastosowano inne amortyzatory niż w poprzednich, niż w, e, tych tańszych wersjach. To amortyzatory Sachsa, które mają system, kurna, nazwali to po japońsku jakoś, to w ogóle pierwszy raz takie określenie. Wiecie, co te amortyzatory mają? Marki Z F Sachs z systemem F S C, który dopasowuje siłę tłumienia do częstotliwości drgań. I dzięki temu ma się dużo lepiej prowadzić. Też w tej wersji G R Sport nieco inaczej kolumnę zawieszenia z przodu skonstruowano, jest solidniejsza i to wszystko ma wpływać na to, jak ono się prowadzi. Toyota chwali się też w swoich materiałach prasowych, że zastosowała tutaj bardzo wiele elementów w tym aucie, które są proekologiczne. Aż sto podzespołów całego auta wykonano z przetworzonych plastików albo po prostu przetworzonych śmieci, innymi słowy pochodzą z recyklingu, między innymi niektóre elementy w zderzaku. Ale są też takie rzeczy, których nie widzicie gołym okiem i również są z recyklingu. Na przykład, na przykład, na przykład, na przykład o, to, czyli zbiorniczek spryskiwacza. On cały pochodzi z odzysku, czyli przetopionych plastików. I takich elementów jest tutaj łącznie około stu. Nawet ta osłona chłodnicy to też już jest recykling. I to akurat fajnie. Nie znajdziemy tutaj już skórzanej tapicerki. Nawet koło kierownicy jest obszyte sztuczną skórą. Ciekawostką jest też zderzak, ponieważ Toyota chwali się, że wykonany jest w nietypowej technologii. Mianowicie, żeby zaoszczędzić na lakierze, a jednocześnie, żeby on był trwalszy, żeby te elementy się nie rysowały, tak twierdzą, to już na etapie formowania go, tej całej tutaj żywicy, jest barwiony. Nowa technologia i ciekaw jestem, czy... No i tak się nie rysuje. Good job, Toyota! O, jak pośliniłem, to nie widać. No dobrze, pod maską może niczego nie zepsujemy, bo to hybryda, więc powinna być trwała i solidna. Do wyboru będą tak na dobrą sprawę cztery różne napędy. Czyli podstawa to będzie jeden osiem, hybryda, też piątej generacji, sto czterdzieści konie mechaniczne. Drugi to hybryda mocniejsza, której bazą jest dwulitrowy silnik i taką tutaj mamy. I ta dwulitrowa hybryda będzie dostępna z napędem albo na przednią oś, albo A W D I, czyli z napędem na y, obie osie. I czwarta jednostka, a w zasadzie czwarty napęd, to plugin, którego już na przykład w Priusie testowaliśmy. Jak tu sobie klikniecie, to obejrzycie test Priusa dokładnie z tym pluginem, który ma ponad dwieście dwadzieścia koni. Nasz egzemplarz to hybryda, ta bazująca na dwulitrowym silniku benzynowym, który ma sto pięćdziesiąt dwa konie i pod dwieście niutonometrów e, momentu obrotowego. Oprócz tego jest tutaj elektryk, sto jedenaście koni mechanicznych i dwieście dwa niutonometry.
I oprócz tego my jeszcze mamy trzeciego elektryka, który jest tutaj z tyłu na tej osi i został wzmocniony względem po-, e, tych wszystkich elektrycznych silniczków, które są na przykład w Lexusie U X, ponieważ ma tutaj czterdzieści jeden koni i oszałamiające osiemdziesiąt trzy niutonometry. Natomiast powinno to wystarczyć do sprawnego poruszania się po śliskich nawierzchniach i rzeczywiście zapewniać jakieś tam bezpieczeństwo na gorszej jakości drogach i kiedy popada śniegiem albo popizga złem. Co się śmiejesz? Łączna moc całego zestawu sto dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych. Ale samochód jest też lżejszy niż poprzednik, ponieważ zastosowano w nim sporo nowatorskich elementów. Na przykład słupek B, czyli ten. Tutaj nie ma żadnych łączeń, żadnych spawów, niczego, ponieważ wykonano go technologią prasowania stali, tak to się chyba nazywa, tak jak się prasuje koszulę, tak samo prasuje się stal i ma mega wytrzymałość aż dwóch tysięcy megapaskali. Po co to zrobiono? Właśnie podobno po to, żeby zatrudnić mniej ludzi i mniej zaangażować robotów do spawania tego wszystkiego. I jest to jedna całość, jedna część, dzięki czemu całkowita emisja C O dwa samochodu od momentu już jego produkcji, aż do tego momentu, aż zakończy swojego żywota, ma być mniejsza. I to o dziesięć procent w stosunku do poprzedniego C H R-a. dziesięć tysięcy powiedziałem? Nie, dziesięć procent, tak? Z takich smaczków to też szklany dach, którego my tutaj akurat nie mamy, ale jakby był, to by był o pięć kilogramów lżejszy niż dach szklany w poprzednim C H R-ze. A to dlatego, że nie miałby zasłonki. A jak nie ma zasłonki, to mniej waży i mamy też więcej miejsca nad głową, o trzy centymetry ponoć więcej tutaj w środku niż w poprzednim C H R-ze. Za to ten dach ma specjalne folie nałożone od góry i od dołu, po to, żeby nie przepuszczał światła podczerwonego, czyli żebyśmy się nie nagrzewali zbytnio w środku, jak siedzimy, a jednocześnie zimą na przykład, żeby ciepło przez ten dach nam nie uciekało. Czyli nie ma zasłonki, ale działa tak, jakby była zasłonka. I waży pięć kilogramów mniej i dzięki temu, uwaga, dzięki temu, że nie ma zasłonki i ten dach jest taki fajny wtedy, ten szklany, to samochód emituje całe pół grama. Patrzcie mi na usta, pół grama C O dwa mniej na kilometr, bo klimatyzacja wydajniej chodzi. Tutaj też się niewiele zmieniło względem poprzednika, no bo skoro wymiary są takie same auta, no to i tutaj w bagażniku jest podobna ilość przestrzeni, trzysta osiemdziesiąt osiem litrów w wersji jeden osiem sto czterdzieści koni, czyli z tą mniejszą hybrydą. W naszym przypadku to trzysta sześćdziesiąt cztery litry, czyli dwadzieścia cztery litry mniej. To mniej więcej, tutaj mniej więcej dwadzieścia cztery butelki wejdą. I to są właśnie czterysta dwa, te, te dwadzieścia cztery litry, czyli o tyle mniej przewieziecie wersją dwulitrową. Natomiast ten bagażnik jest dosyć ustawny, w sensie głęboki na tyle, że postawilibyśmy tutaj, podejrzewam, naszą dużą karoseryjną walizkę bokiem, na sztorc tak zwany, i byłoby ok.
O, elektryczne zamykanie w stylu Toyoty, czyli niespiesznie. Och, a z tyłu jest tak. Nigdy C H R-ka nie była samochodem przestronnym z tyłu i takim też pozostała. Nad głową mam jakby więcej miejsca niż w poprzedniku, zaskakująco, zważywszy na bardzo opadającą linię dachu i całego tyłu. No na kolanach, no tak, no samochód kompaktowy po prostu. W takiej na przykład Corolli Cross jest zdecydowanie więcej tego miejsca, ale to samochody skierowane moim zdaniem do dwóch różnych grup odbiorców. Tamta do, bardziej do rodzin, które, które właśnie zwracają uwagę na wielkość bagażnika, na ilość miejsca z tyłu, a tutaj bardziej na design. I faktycznie jest, no tak dla dzieciaczków, tak bym powiedział, żeby je podrzucić na przykład do szkoły. Jakość? Jakość. No z tyłu to jest bardziej jakość niż jakość, bo jest tak o, tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak, tutaj, tu, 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 tu. Na szczęście, tu gdzie wy będziecie siedzieli najczęściej, czyli albo za kierownicą, albo nawet na fotelu pasażera, to wykonanie jest nie tyle dobre, jest świetne. Tutaj już jakoś można było mięciutki, przyjemny, o fajnej strukturze materiał, nawet tutaj na podszybiu zrobić. Można było już to zrobić miękkie, takie, to jest materiał, który oni suede nazywają, ale to jest taki, taka alkantara, czyli sztuczny zamsz. Zobaczcie, jak ładnie poprowadzić nawet tu na boczku drzwi. Tutaj dopiero się pojawia plastik i on też wydaje się być lepszej jakości niż ten na drzwiach tylnych. Tu im głębiej do środka, tym lepiej. Zobaczcie, jak wyglądają fotele w tej wersji G R Sport. Choć to są wszystko sztuczne materiały i znowu tutaj mamy to suede i sztuczną skórę, to wszystko jest przepięknie wykonane. Każde przeszycie, ten zagłówek tak ładnie wkomponowany, tutaj trochę ala kubełkowy ten fotel, to podparcie boczne, ta struktura tego wszystkiego jest naprawdę bardzo dobrze. Dobrze jest też tutaj, zobaczcie, ta kierownica, też wspominaliśmy, że ona jest ze sztucznego materiału zrobiona, ale jakość tych przeszyć, dokładność ich, to jak ona leży w dłoniach, jak wygląda, przynajmniej jako nowa, petarda. Miękko jest tutaj, tu jest twardo, ale tu znowu jest miękko, tu jest miękko, tu jest miękko. Nawet tę część tutaj wykonano z miękkiego materiału i nawet tę część tutaj z miękkiego materiału dopiero schowek jest zrobiony z plastiku. Nawet się tak postarano, że to jest tutaj miękkie w tym miejscu, a plastik jest dopiero w tym miejscu. To jest takie lekko gumowe, więc tutaj się nic nie powinno przesuwać. Tu mamy ładowarkę indukcyjną. No, ten plastik nawet, który tutaj jest, jest bardzo fajnej jakości. Minimalna ilość piano, czy takich materiałów, na których widać byłoby kurz, ewentualnie odciski palców. Fajnie, że pozostał klasyczny panel klimatyzacji, dotykowy, w sensie z klasycznymi przyciskami. Fajnie, że są też klasyczne przyciski do wielu funkcji, nawet ogrzewanie przedniej szyby, ogrzewanie kierownicy, automatyczne parkowanie, czy widok z kamer. W naszym przypadku powinny chyba być te kamery wszystkie, o, takie ala trzysta sześćdziesiąt stopni, proszę, jaka wizualizacja. Hmm, sprawdź, czy można bezpiecznie wykonać manewr. Hmm, hmm, hmm.
Oczywiście, o i teraz się z naszej perspektywy obraca kamera. No takie dziwne, te trzysta sześćdziesiąt stopni i szczerze mówiąc jakość tych kamer to jest taka jak w pierwszych Nokiach z kamerami, które były. Jak to wyłączyć teraz? Gdzie to było? A, tu przecież klasyczny przycisk. Nowy system multimedialny Toyoty, też ponad dwanaście cali. Jego akurat lubię, a to z tego względu, że jest dosyć szybki, jest dosyć intuicyjny, bardzo łatwo tego wszystkiego tutaj się nauczyć. Tutaj jakby tylko ciutkę wolniej działa niż na przykład w Lexusach, ale być może to jest, e, co jest, jakieś złudzenie. Apple CarPlay bezprzewodowo już. Jest tak, jak być powinno, jeżeli chodzi o taką, o, jeżeli chodzi o zagospodarowanie przestrzeni też. Fajna ta półeczka tutaj i też podgumowana delikatnie. Fajne jest to, żeby ją wyczyścić, to taką podkładkę wystarczy, że o, tu jest taki rowek specjalny, pod którym, gdzie można ją podważyć, jak chcecie ją wyczyścić. O, o, i wtedy wyjmujecie, o, ona jest na takich zatrzaskach, wymywacie to sobie wszystko i wsadzacie z powrotem. Więc możecie tutaj luzem wozić nawet jogurt. Jak się uwali, to i tak będziecie mogli to wyprać. Gniazdo U S B C jedno jest tutaj, drugie jest w podłokietniku, oprócz tego jeszcze gniazdo zapalniczki. Mówię, pod względem praktyczności super, pod względem designu moim zdaniem też. No i powiem Wam, że jeżeli chodzi o prowadzenie tego samochodu przy takich ciaśniejszych zakrętach, tak jak teraz tutaj mamy, no to jest petarda. Naprawdę czuć różnicę pomiędzy tym, tą drugą generacją jeszcze z tymi Zaksa amortyzatorami, a poprzednią generacją. On się tak ładnie składa, tak ładnie reaguje na ruchy kierownicą, tak przyjemnie się trzyma na wierzchni, że spore zaskoczenie. No gdzieś zabłądziliśmy chyba. Nie szkodzi. Drugie spostrzeżenie, które od razu mi się nasunęło, jak tutaj wsiadłem, to to, że faktycznie ta hybryda piątej generacji ma mocniejszego tego elektryka i to czuć od startu. Jak jesteście zatrzymani i nie pracuje w ogóle silnik spalinowy, kładziecie nogę na pedale gazu i ten zryw z tego silnika elektrycznego jest mocny, bo to jest ponad dwieście niutonometrów i naprawdę to czuć przyjemnie. Silnik spalinowy załącza się niezauważalnie, tylko słyszalnie, o tak bym powiedział. Natomiast jest też dużo lepiej auto wyciszone niż poprzedni C H R. Te kilogramy, które zaoszczędzono na tych spawach, na tym szklanym dachu, którego tutaj nie ma, oraz na paru innych elementach, poszły na to, żeby lepiej go wygłuszyć, na przykład nadkola. I faktycznie jest to słyszalne w środku, bo jest cichszy niż Corolla, jest cichszy niż RAV cztery i jest bardziej cichy, lepiej wyciszony niż poprzednia C H R-ka. Natomiast oczywiście, jak mu depniecie, no to znowu będziecie mówili: o Jezu, silnik wyje, jakby chciał wyskoczyć na kolana, jak sokowirówka. Faktycznie tak jest, ale przez ile? cztery, pięć sekund? No góra przez siedem i dziewięć dziesiątych, bo dokładnie tyle przyspiesza od zera do setki. Poza tym takim autem nigdy nie jeździcie tak, żeby klepać mu pedał gaz Odpuszczać. Gaz na maksa, hamulec. Nie jeździcie zero-jedynkowo, rzadko wykorzystujecie pełnię tych jego stu dziewięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. To raczej jest po to, żebyście mieli pewność i to bezpieczeństwo, że jak przyjdzie Wam kogoś wyprzedzić na drodze, to rzeczywiście zrobicie to sprawnie i szybko. Ale tak zupełnie szczerze, to działania tego systemu Steering Active w zasadzie w ogóle nie czuć. Znaczy, ja na kierownicy absolutnie niczego tutaj, nic się nie zmienia. Natomiast czuć działanie innego systemu, czyli P D A, Proactive Driving Assist. Polega on na tym, że jak zbliżam się do auta przede mną i zdejmuję nogę z hamulca, to sa-, z tego, z gazu, to samochód zaczyna sam hamować. Tamto auto się oddala i auto zdejmuje jakby nogę z hamulca. I to jest super, bo jak jedziecie i teraz na przykład prędkość jest ta sama, to się toczycie jak na biegu jałowym, natomiast jakbym za szybko podjeżdżał, to oczywiście ona sobie sama wyhamuje, jeszcze odzyskując przy tym energię, bo hamuje głównie rekuperacyjnie, a nie hamulcem nożnym. Więc świetne rozwiązanie, które oszczędza Wam konieczność przenoszenia nogi na hamulec i jak nauczycie się z tym jeździć, to naprawdę do minimum zaczynacie sprowadzać używanie tego nożnego hamulca. O, zobaczcie, i ona sobie cały czas teraz podhamowuje. I to jest bardzo fajne. P D A, Proactive Driving Assist. Już to w jakiejś Toyocie było ostatnio, którą testowaliśmy. Nie wiem, czy nie przy okazji... A, w Lexusie L M na pewno to było. Tu jak sobie klikniecie i obejrzycie test z Lexusem L M, to zobaczycie, jak to tam działało. Bardzo podobnie co tutaj i naprawdę fajnie i sprawnie. Z nowości jeszcze jest tutaj oświetlenie ambiente. sześćdziesiąt cztery kolorki ma. Ale samo też zmienia te kolorki. W takim sensie, że zależnie od pory dnia i nocy odpowiednio, e, steruje i natężeniem tego światła, i jego barwą, po to, żeby nocą Was nie męczyło, a w dzień, żeby było widocznie i wyraźne, chociaż teraz jest taki półmrok, ja go wcale nie widzę, ale też zmienia kolory zależnie od tego, w jakim trybie jedziecie, bo tych trybów, o, tutaj jest kilka. Tu jest na Custom, Sport, Normal, Eco i nawet jak się ładnie tutaj na zegarach zmieniają wszystkie wizualizacje. Yy, I nawet systemy bezpieczeństwa też w, um, ostrzegają Was za pomocą tego oświetlenia, na przykład, że chcecie otworzyć drzwi, a nie możecie otworzyć, bo samochód zbliża się z tyłu, to rozbłyskają te wszystkie ledy tutaj na czerwono. No, taka tyle z nowości. To jeszcze wypadałoby teraz zobaczyć, jak to będzie przy stu dwudziestu na godzinę, to zużycie paliwa w niej wyglądało. Tak wygląda zużycie paliwa z jazdy bocznymi drogami i to troszkę się tam bawiliśmy, to znaczy parę mocniejszych skrętów, zakrętów, bo jest, e, faktycznie on daje frajdę nawet z tego, nie ukrywam. Może troszkę ten układ kierowniczy za bardzo jest elektryczny w tym swoim wspomaganiu, ale naprawdę daje radę. cztery i sześć dziesiątych litra. I to jest taka wartość, jaką w codziennym użytkowaniu, jak będziecie jeździli po mieście czy wokół miasta, osiągniecie bez najmniejszego trudu. Są i tacy, co zrobią trzy i pół litra po mieście, bo po takiej zatłoczonej na przykład w Warszawie, jak badania pokazują, to te hybrydy piątej generacji już przez osiemdziesiąt procent czasu jeżdżą głównie na elektryce. Jeżdżą albo stoją, no bo jak stoicie na światłach, to tutaj silnik spalinowy przecież też nie jest włączony.
Paka dwadzieścia, pohałasował. No, powiem Wam, z tym wyciszeniem to jest tak sobie. Myślałem, że jest dużo lepiej, jeżeli chodzi o wyciszenie od wiatru przede wszystkim. Silnik jest naprawdę dobrze wyciszony. Nawet jak wkręca się na te wysokie obroty, to tam przez chwilę faktycznie e, słychać go, ale potem już jak jedziecie stabilnie, to w ogóle go nie słyszycie. Natomiast e, szumy powietrza już przy stu dwudziestu kilometrach tutaj przy słupkach A słychać. Ale ten wiater jeszcze tak nie irytuje jak system rozpoznawania nieuwagi kierowcy. Tak to się nazywa. I jak jedziecie, to wystarczy, że zobaczcie, będę, do Was będę coś mówił, ale będę patrzył tam na drogę. Patrzę na drogę, ale patrzę, na, zerkam na Was. I tak trzymam głowę, nie? Tak trzymam głowę. Wykryto nieuwagę kierowcy, już się tam wyświetlił komunikat. Tak. Już on uważa, że ja już nie patrzę na drogę. A ja patrzę na drogę. Widać mnie? Nie widać. Nie widać? Widać. Za długo patrzycie w lusterko, pię, wykryto nieuwagę kierowcy. Siedzicie i tak patrzę, jak z wami gadam, a patrzę jednocześnie na drogę, wykryto nieuwagę kierowcy. pięćdziesiąt jeden jedziecie na pięćdziesiąt, pię, i tak na każdym kroku. Oczywiście z jednej strony bardzo fajnie, że ma te wszystkie systemy wspomagania kierowcy, bo naprawdę trudno nim wywinąć jakąś szkodę komuś czy sobie na drodze. On zahamuje w każdej sytuacji niebezpiecznej, podpowie wam, nie pozwoli wam pojechać. Nawet ma taki system, który rozpoznaje pieszych, więc jak wam dziecko się przy krawężniku ustawi, to on już wie, że tam jest dziecko i nie pozwoli wam przyspieszyć. Dzisiaj miałem taką sytuację w mieście, że jakaś pani szła do swojego samochodu, no i wyszła za samochodu, dużo było miejsca. Ja jechałem dosyć pewnie, bo ją widziałem, ale już Toyota nie pozwoliła mi przyspieszyć. Więc tych systemów wsparcia jest tutaj naprawdę mnóstwo. Niektóre oczywiście można dezaktywować, inne można nieco znieczulić, żeby reagowały dopiero w sytuacjach podbramkowych, a nie zbyt wcześnie. Niemniej w seryjnym, standardowym ustanowieniu ten samochód piszczy, bzyczy, hamuje, piszczy, pierdzi. Jest inny. Udany, jeżeli chodzi o jakość wykonania i materiały tutaj z przodu. Udany, jeżeli chodzi o praktyczność obsługi. Dosyć udany, jeżeli chodzi o bagażnik. Udany, jeżeli chodzi o jakość zjazdy. Udany, jeżeli chodzi o zużycie paliwa. Trudno tutaj sprawdzić go przy stu dwudziestu, jakie będziemy mieli zużycie paliwa, bo wszędzie są ograniczenia do osiemdziesięciu do stu kilometrów na godzinę na Ibizie. Sprawdzimy to w polskich warunkach przy okazji kolejnego testu, na przykład nie G R Sporta, tylko tej wersji z standardowym zawieszeniem i z napędem tylko naprzód, albo tej opartej na mniejszym silniku jeden osiem o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Tutaj natomiast to pierwsze wrażenie z tego auta jest naprawdę bardzo dobre. Nie bójmy się użyć takiego sformułowania.
E, fajne designerskie auto, skierowane do zupełnie innego odbiorcy, tak jak powiedziałem, niż Corolla Cross czy niż RAV cztery. I powiecie, ile kosztuje ta wersja? Ta wersja, czyli G R Sport, jeszcze First Edition, która ma absolutnie wszystko, J B L, bezkluczykowe dostępy, kamery trzysta sześćdziesiąt, wyświetlacz H U D i mnóstwo innych rzeczy, kosztuje około dwieście, dwieście tysięcy złotych. I powiecie, matko bosko, finansowo, dwieście tysięcy złotych za crossovera segmentu C. Kto to kupi? Ano kupią to ci, którzy mają taki hajs, ale niekoniecznie potrzebują na przykład RAV cztery czy Corolli Cross, czyli samochodów sporo większych. Nie musi być gruby i duży, żeby dawał radość samochód. Mówię o samochodzie. Wystarczy, że jest fajny designersko, że jest dobrze wykonany, że jest dobrze wyposażony i że fajnie się prowadzi, a dokładnie tak jest w przypadku Toyoty C H R.